Cześć mordeczki, dzisiaj są urodziny kanału, no to i mamy pierwsze psy. Dobra, śpiewamy. Jeszcze gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. To ten zdrowia nie wypije, ten się pod stół skryje. Dobra. A dzisiaj mamy pierwsze psy na YouTubie z rocznicy kanału. Piję wodę. Jak widzicie. A Cici tu. A Cici później zagramy meczyk. Piję wodę. XD. Dobra. Porzucamy piłką w kształcie pomidora. Luna! Luna! Zobacz. Piłeczka w kształcie pomidora. Aport! I niestety minie maksymalny czas nagrywania, więc cześć.